Zapraszam na drugi odcinek serii kijowskiej. Materiały są nagrywane 2,5 miesiąca przed obecnymi wydarzeniami w listopadzie tamtego roku. W tym filmie możecie zobaczyć, jak piękny jest Kijów, a jego piękno właściwie zostało zakopane przez wojenne działania. Chciałbym wam trochę tego nieistniejącego już piękna pokazać, dlatego zdecydowałem się opublikować te materiały. Zapraszam. Wielka, ogromna, nieprzebrana metropolia, pełna ludzi, którzy unikają twojego spojrzenia. Miasto pełne złotych kopuł cerkwi. To również tutaj znajduje się pomnik z uciętym mieczem. Czy taki właśnie jest Kijów?
Край не боятся наготы. Взмах вверх-вниз, не видать,
Podróżowaniu. Są takie klimaty. Witam Cię na kanale Timothy Travel. Ja jestem Tymoteusz, pokazuję świat moimi oczyma. Dzisiaj Ukraina. Dzień dobry w drugim odcinku z Kijowa. Dzisiaj zabiorę Was do centrum Kijowa i pokażę właściwie te najważniejsze atrakcje. Także będzie się działo, będzie ciekawie. I po raz kolejny będziemy się poruszać na płaszczyźnie tego, jakim miastem jest Kijów, czy bardziej nowoczesnym, czy jednak cały czas miastem, które zostało w dawnym ustroju. Zobaczymy. Zostańcie ze mną i oglądajcie do końca. Na sam początek przyjrzyjcie się miastu o poranku. Chodzi o to, że jest ta instalacja gazowa na zewnątrz. W Polsce wszystko jest wewnątrz budynku, a tutaj normalnie rury z gazem biegną na zewnątrz elewacji. Tam w dole dalsza część Kijowa. To jest aleja pejzażowa w Kijowie. To właśnie są rzeźby, murale, jakieś takie inne instalacje artystyczne. Bardzo ciekawe miejsce i też od razu mogę je wam polecić. Ja bardzo lubię takie elementy twórczej lokalności. Na przykład przebudowany na 5 sposobów balkon, czy pomalowany jako biedronka słupek parkingowy.
Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj jakaś taka mozaika, jest cały budynek. Tam z tyłu, nie wiem czy widać, jest kolejny mural. Kolejny mural w tą stronę. Tutaj jeszcze rzeźby, także słuchajcie, dużo się dzieje, bardzo kolorowo, nie spodziewałem się tego zupełnie. Słuchajcie, za tą dzwonnicą gigantyczną i za tym murem znajduje się Sobór Mądrości Bożej. On teraz jest zamknięty, już możecie sobie zobaczyć, <laughs> odlany z metalu. A tutaj po drugiej stronie kolejny sobór, kolejna cerkiew po drugiej stronie ulicy. Fajnie to wygląda. Słuchajcie, gdzie się znajdujemy? Majdan Niezależności, czyli centrum rewolucji proeuropejskiej na Ukrainie pomiędzy 2013 a 2014 rokiem. Tutaj ta statua taka związana z niepodległością Kijowa. To jest niesamowite, w sensie rzeczywiście <laughs> być w tym miejscu tak ważnym w sumie dla współczesnej Ukrainy. Jest to bardzo ciekawe i nie sądziłem, że tak szybko uda mi się tutaj przyjechać. Ukraina też jest takim krajem, w której już nie jedna rewolucja się odbywała, bo wcześniej była rewolucja pomarańczowa, a późniejsza to jest ta właśnie rewolucja z 2014 roku. Także historia tego kraju w XXI wieku jest poprzecinana różnego typu rewolucjami. Popatrzcie na te budynki za mną. Ogólnie Kijów, mam taką obserwację, jest miastem, gdzie traci się dużo miejsca i przestrzeni, bo te budynki mogły być o wiele mniejsze, te stropy mogły być niższe, a są jakby bardzo wysokie i ta kubatura jest gigantyczna. I w wielu miejscach tak jest Kijowa, że nagle jest takie walnięcie takiego kloca, typowy socrealizm. Dziwnie to wygląda. W Polsce jakby nie mamy chyba na tyle przestrzeni, miasta nie są tak duże, żeby robić takie rzeczy. No tutaj jest cały ciąg takich budynków właśnie wzdłuż tej alei. No ten budynek przed nami, pomijając tą gwiazdę na górze, to jaki on jest jakby kwadratowy, jak on jest duży, jaki jest, nie wiem, no po prostu dziwnie zaprojektowany. Tutaj jest dookoła, jak się rozejrzycie, mnóstwo takich budowli. No ale szerokość tego chodnika jest powalająca się tego asfaltu.
Tutaj jest taka hala, rynek besarabski. Zobaczymy, czy to są jakieś fajne lokalne produkty.
Я вступил в игру, словно кирзачом в дерьмо. Как Кержаков принял мяч и тут же забил гол. Башни горят, как древний Галикарнас. Зашла заря, щадить не молит нас более. Не зная боли, словно жнец мрачный, выбрасывая панчи, пришел собрать Венецию, овец и прочих жвачных. Много обещаю, исполнили
O wow, nigdy nie widziałem tyle słoniny w życiu. To jest normalnie głowa tego. Jakiegoś zwierzęcia, nie wiem jakiego. Oni mają takie miny, jakby mieli problem. Może mają problem z tym, że ich nagrywam, ale w sumie ciężko powiedzieć.
недуг, но ты поверишь же мне, друг, и лучше он веселье глупых. Перемены нести, если тут до мозга кости. Все сказал, слов крепостных отпустил. Сотри случайные черты и увидишь.
Ja uwielbiam takie lokalne markety, chociaż ten, szczerze powiedziawszy, trochę mnie zawiódł. Związane też z tym trochę, jak zachowują się Ukraińcy i po prostu są dość tacy nijacy w wyrazie. Coś do nas mówią, my ich nie rozumiemy i jednocześnie z ich emocji czy mimiki nie można wywnioskować, czy nam zwracają uwagę, <laughs> czy chcą nam coś sprzedać. To jest ten problem. Wydaje mi się, że też mieli problem z tym, że ja nagrywam. Słuchajcie, tutaj tam jest taka tabliczka, napisane jest prezydent Ukrainy, <laughs> a tutaj przy tym budynku <laughs> placyk zabaw dla dzieci i to jeszcze w stylu rysunków takiej ukraińskiej artystki. Tego co rozumiem, tamten napis to Rada Najwyższa Ukrainy. Typowe kijowskie dziwne połączenie. Babcie, które modlą się przy kapliczce w parku oraz jednocześnie szerokie prospekty i komunistyczne bloki.
Вот, скорее всего.
Kijów jest znany ze swojej socrealistycznej zabudowy. Za mną przykład takiego wspaniałego hotelu właśnie w takim stylu. No niestety czasu nam nie starczy, żeby zobaczyć więcej takich wspaniałych wybryków architektury. Niemniej tutaj jeden z takich właśnie przykładów. Przed nami jakiś pomnik, wygląda ciekawie.
Tutaj wszystko dookoła, łącznie z tą iglicą, to jest pomnik ofiar Wielkiego Głodu na Ukrainie. Miejsce pamięci. To straszne wydarzenie miało miejsce w latach 30. ubiegłego wieku. Pochłonęło między 3 a 12 milionów ofiar. Zaraz za tym pomnikiem zaczyna się przestrzeń, która nierozerwalnie złączona jest z religijnością, bo tutaj zaczyna się Ławra Peczarska. Znajduję się teraz jakby w centrum sanktuarium najważniejszego w Kijowie. Ławra Peczerska to całe wzgórze klasztorne wyznania prawosławnego, gdzie znajduje się mnóstwo pięknych cerkwi. Początki tego kompleksu datuje się na około XI wiek. W latach 90. ten cały klasztor wpisano na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Proszę bardzo, widok na Kijów z dzwonnicy przy Ławrze Peczarskiej. Widok z tej dzwonnicy świetnie pokazuje kijowskie kontrasty. Z jednej strony tak mocno rzucające się w oczy te złote kopuły, na tle szarego, brudnego, betonowego miasta. Sama ta kolorystyka nawet tak mocno gryzie w oczy, gdy się to wszystko obserwuje. Jednocześnie te złote kopuły mogą być symbolem tego, jakie religie ma miejsce lub miała miejsce w życiu Ukraińców.
Obrządek prawosławny i podejście Kijowian, bo nie wiem czy wszystkich Ukraińców, do religii. Wydaje mi się, że w swojej takiej strukturze i obrzędowości prawosławie jest bardziej takie tradycyjne względem katolicyzmu. W Polsce jest jakby typowy obrządek dla chodzenia do kościoła, chodzenia do jakichś kaplic, ale tutaj całowanie obrazów, pokłony, jakieś właśnie takie kłanianie się wielokrotne, czy nawet klęczenie i też kłanianie się. To jest dla mnie coś bardzo egzotycznego i może to dziwnie brzmi, ale czasami się dziwnie czuję, jak jestem jakby wewnątrz cerkwi i ludzie właśnie <laughs> biją takie pokłony. Jest to coś zupełnie jakby takiego nowego dla mnie. I jest to bardzo, bardzo ciekawe, ta różnica między tymi dwoma wyznaniami w obrębie chrześcijaństwa. Wyszliśmy z tego kompleksu Ławry Peczarskiej i teraz jesteśmy przy kolejnym jakimś soborze plus jakichś ogrodach. Już zobaczymy, czy tutaj w ogóle da się wejść, bo na razie ciężko ze znalezieniem jakiegoś wejścia. Idziemy taką ścieżynką tutaj wzdłuż murów cerkwi, wywalona latarnia. Plan jest taki, żeby nie nadkładać drogi i zdążyć do pomnika Matki Ojczyzny, który bardzo chcę zobaczyć. Dlatego próbujemy ogarnąć to takimi średnimi drogami, ale powinno być szybciej. A schody to się zupełnie rozlatują tutaj. Przez płot?
Widzisz lepsze wyjście? Bo ja nie.
No, tego się nie spodziewałem, że będę przez jakieś płoty przechodził w cerkwi. Widać pomnik Matki Ojczyzny z uciętym mieczem. Nie jest cały miecz, bo nie może być miecz wyższy niż krzyż cerkwi najważniejszej w Kijowie, dlatego go ucięli. To jest Muzeum Historii Ukrainy w czasie II wojny światowej, a tutaj już wyłania się nasza statua. Kurczę, powiem wam, że jestem trochę zawiedziony. Ten pomnik jest naprawdę malutki, no. Ma 62 metry, ale tak z odległości, z jakichś punktów widokowych wygląda, że jest to bardzo dużo. Tak w sumie, patrząc na to całe otoczenie, no to szału to nie robi. Co to też jest w sumie ciekawe, jeśli chodzi o Kijów, to w sumie jak zwiedzamy to miasto, to tak wygląda na to, że tutaj nie ma turystów. Tutaj jest ważne muzeum, ważny pomnik i nikogo praktycznie nie ma. Są jakieś pojedyncze osoby i większość z nich jest z Ukrainy. Tych turystów tak nie widać, jakby nie są tak super widoczni. Także co się z nimi dzieje? Nie wiemy, może Kijów ich wciąga, albo skaczą do Dniepru. Świetny chodnik.
Stuknął nam właśnie 15 kilometr naszej trasy dzisiaj. Ostatni punkt przed obiadem, czyli cmentarz Zwierzyniecki. Zobaczymy, co tam jest, czy da się wejść. Średnio to wygląda. Średnio atrakcyjnie. Jest trawnik i jakiś szal. Odwiedzanie cmentarzy w różnych krajach to szansa na jakieś ciekawe obserwacje. Tutaj widać, jak bardzo różnią się nagrobki polskie od tych ukraińskich. Tutaj jest o wiele więcej rzeźb, zdobień, a groby są o wiele bardziej wystawne. Trudno w to uwierzyć, ale ten gigantyczny budynek to jest salon meblowy. Próbujemy złapać metro. Raczej tu. Metro to metro, niby nic ciekawego, a jednak metro w Kijowie jest jednym z najgłębszych na świecie. Stacja Arsenalna jest najgłębiej położoną stacją metra na świecie. 105 metrów pod poziomem gruntu. A teraz idziemy do ostatniego punktu dzisiaj, mianowicie Pinczuk Art Gallery, o ile dobrze nazwę zapamiętałem. Galeria Sztuki Nowoczesnej w Kijowie. Jak jest w środku? Przekonajcie się.
Ain't gotta stay down, we just gotta get up. If we stick together, maybe we can show the rest up. Today's another day and you know everything changes. So pick yourself up because I know you can make it. Yeah, I know you can make it and I know I can too. Never let me forget it, cause that shit is the truth. We gotta keep going, stay motivated. And then one day we'll fucking know we
Galeria jest za darmo i otwarta jest w sumie do późna wieczór, także jeżeli nie macie co robić, na przykład jakąś jesienną porą w Kijowie, jest to całkiem niezła opcja, a wnętrze galerii pełne jest artystycznych instalacji, również trochę prowokujących. A my teraz kończymy zwiedzanko i jedziemy do naszego wspaniałego hostelu metrem. Wygląda to jak zabawa ze schodami. Uwielbiam jeździć komunikacją miejską, między innymi dlatego, że można obserwować ludzi. Kijowskie metro dostarcza mnóstwo okazji do tego, aby obserwować Ukraińców. Stacja Lukjaniwska o godzinie 18, tak wygląda. Tutaj, jak widzicie, marszrutka czeka na odjazd, a wokół ludzie i sprzedawcy uliczni, których w sumie w Kijowie jest strasznie, strasznie dużo. Tutaj to jest kurczak, tak, kwiaty, owocki. Co my tu mamy? Kolejne jakieś warzywka, czosnek.
Mięso mielone, jeju. Na zakończenie tego wspaniałego dnia i jednocześnie odcinka moje przemyślenia, nowe bądź stare, ale w nowej formie, to bardzo dużo osób na Ukrainie korzysta z iPhone'ów oraz, nie wiem, na przykład z AirPodsów. I jakbyście popatrzyli na te osoby, to tak pod względem, nie wiem, ubrań, zegarków czy takich akcesoriów, nie wyglądają na osoby, które mają bardzo dużo pieniędzy, a mają najnowsze modele. To w sumie też jest ciekawe, że możliwe, że tak jest, iż iPhone, tudzież ogólnie telefon, stanowi o statusie społecznym. Czy tak jest? Nie wiem, hipoteza. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego drugiego odcinka z Kijowa. Jutro odcinek numer 3 i ostatni z serii kijowskiej. Mam nadzieję, że Wam się podobało, dowiedzieliście się ciekawych rzeczy i też również, że mi udało się to miasto pokazać właśnie zgodnie z założeniami, o których mówiłem. Na sam koniec zachęcam jeszcze do wejścia na moje social media, linki oczywiście pod spodem, w szczególności na bloga oraz Instagrama. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć w następnym odcinku z Kijowa.